Kochani, dzisiaj będziemy mieć kartkówkę. Kartkówkę po co? Ups, się nie uczyłam. Oliwia, tylko nie ściągaj jak zawsze. Albo dostaniesz jedynkę. Dobra, będę ściągać. Muszę coś pomyśleć. Proszę bardzo, wszyscy dostali kartkóweczkę i będą teraz pisać. Zaczynamy, macie 10 minut. 10 minut, ale nawet ja tego nie skończę 10 minut. Dobra, muszę coś napisać. Ja tego chyba wszystko nie zrobię. Muszę tęgnąć. Zobaczę. I Basia, daj mi skopiować. Co się tu dzieje? Oliwia, ściągasz? Nie, proszę pani, ja nie ściągam. Ja tylko gumkę zgubiłam z podłogi. Aha, rób, rób. Zrób tą kartkóweczkę. Ci nie uczę. Mhm. Dobra, zrobię. To będzie 5, 6, 5 minut wam zostało. 5 minut, dobra, pospieszę się. To będzie 4, co? 1, 6, czyli 18, 16. Oddajemy kartkóweczki. Dobrze, sprawdzam. Pała. Pała, pała, pała. Jedynka. Nie, dostałam jedynkę. Nie, nie, nie. Mama się złości, nie. <laughs> Mogłam się uczyć.